Roman! Dobra, zostaw i chodź tutaj, on już odszedł. Jak dzieci.
Bo już się oparło. I teraz ani z tej, ani z tej.
Chłopaki, co się dzieje, że to nie chce iść?
No zawiesiło się.
Zawiesiło się? Szymuś, podjeżdżaj tutaj pod tą kotłownię. Rozwiniesz HDS-a, pociągniesz blachę, bo chłopaki nie mogą sobie z nią poradzić, bo ona pręży. No i to jest właśnie to. Jak człowiek nie zadziała, to by się dzisiaj pierdzielili z tą jedną blachą do wieczora.
Cała nadzieja w Szymonie. Poza tym, że jest sprawnym kierowcą, świetnie obsługuje chwytak dźwigu typu HDS.
Dawaj, rozwijaj!
To może za to zaczepi. Aby to wyrwał to.
Dawaj.
O, złapię za to! Odejdź, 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 odejdź. Co jest? Czekaj, Szymon! Poczekaj! Linkę wyjmij.
Szymon! Szymon! To cię trzyma!
Leć, leć! Dobra, odejdźcie! Dawaj! Dawaj! Dobra! Gites! Ekipa! Dawać tutaj! Słuchajcie, chyba już maski możemy zdjąć, bo wata zdjęta jest. Dobra, jak panowie widzicie rozcinkę tego pieca?
Góra jest przecięta, jedziemy tylko boki i dwie części.
No.
Ja z jednej, Jacek z drugiej.
I bierzemy go na dwie połówki.
Tak.
Czyli mamy plan, panowie. Działamy ostro. Ogień.
Demontaż pieców wymaga jeszcze bardzo dużo pracy, więc orły natychmiast przeszły od słów do czynów. Tymczasem Piotrek toczy bitwę z wrakiem spychacza.
Jak tam nowy? Robota idzie?
No właśnie skończyłem ostatnie cięcie.
O! I już wszystko HDS-em poładuje, tak?
Tak.
Tak żeś go pokroił?
Tak, pocięłem go.
Jestem w delikatnym szoku. Możesz kroić koparkę.
To się przestawiam na koparkę.
Dobra. No jakby nie patrzeć, pocięte. Żeby pociąć taki kawał metalu, trzeba mieć trochę pojęcia.
Niełatwo jest zrobić wrażenie na kadrze zarządzającej Piotrostalu. Wszystko wskazuje na to, że Piotrek idealnie odnajdzie się w szeregach orłów.
Ty, no powiem ci, że ten nowy niezły zawodnik.
Tak?
Zobacz, że on pociął to.
No to dobry jest.
Naprawdę. Można już tego stalińca wyciągać tutaj.
Dokładnie. Trzeba ładować.
Co dał?